I gdzie my teraz jesteśmy? Przy alchemiku jesteśmy. Co mamy na sobie założoną? Mistrzowską zbroję cechu kota. Jakie mamy miecze? Miecze wiedźmińskie cechu niedźwiedzia. Nie, cechu gryfa. Jest dobrze. Będziemy robić misje poboczne. Przynajmniej kilka, zobaczymy, ile nam się uda. Tu jest znak, dobra. Jest znak, jest. Dobra, i jak teraz takie misje znaleźć? Może zróbmy je najpierw tutaj. Ostatnio robiliśmy w Novigradzie misje poboczne. W tym rejonie. Myślę, że warto by było porobić je gdzieś w tych okolicach. Tych. Właściwie to ja mam jakieś misje poboczne, tylko nie wiem, co one, która co robi. Może wybierzmy sobie Wolny duch. Zbierz książki opisujące religijne nie. Wściekłe pięści Skellige, statuetka szlachcica nie. Wściekłe pięści Novigrady, Bastion. To już było fałszywe papiery. A, wszystkie mamy. Może poszukiwacze wybierz wraków. Nie, to te wszystkie mamy misje porobione poboczne. Tu jakieś trzy nam zostały. Tu nam w ogóle została misja. I to nawet dwie w tej jednej wiosce.
Hej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję.
Obiłeś Lugosowi paszczękę, a teraz tak bez...
Dobra. Okej, ma dla nas propozycję jakąś.
Co to za propozycja? Jakieś zlecenie?
Mógłbym mieć, gdybyś chciał ze mną współpracować.
Zwykle pracuję sam.
Tym razem opłaciłoby ci się zrobić wyjątek.
Dla Wiedźmina zlecenie.
Poza tym rzadko nadarza się okazja pracy z najsłynniejszym łowcą nagród na północ od Jarugi, z samym Jango Frettem.
Jango Fett. <laughs> Do czego jestem ci potrzebny?
I do czego słynnemu Jango Frettowi potrzebny jest Wiedźmin?
Domyślam się, że sporo podróżujesz. Może natknąłeś się gdzieś na niejakich braci Grossbart.
Prawie jak Gwiezdne Wojny.
Polujesz na nich?
Tak, niezłe z nich gnidy. Jest ich trzech, a wszyscy mają na koncie po kilka gwałtów i zabójstw. Ostatnio nawet jakiś grób rozkopali. Łatwo ich rozpoznać, bo noszą żółte kapelusze. Na sam ich widok wszyscy zamykają się w domach. Co oczywiście niewiele zmienia, bo podpalać też lubią.
A więc to byli bracia Grossbart. W takim razie musisz poszukać sobie nowego zlecenia.
No, multi w Gwinta by było niezłe.
Już ich załatwiłeś? Nieźle. Dam ci połowę nagrody, jeśli powiesz, gdzie znajdę ich ciała.
O, już ich zabiłem.
W porządku.
Ale żeśmy questa zrobili, moi drodzy.
Zabójca giganta.
Dobry jestem w tym questowaniu, powiem wam.
Wszystko wskazuje na to, że już ich zabiłem wcześniej.
Powiedzcie no, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
O, prawie jak pan Świnka. Patrzcie.
Lubisz kiszone śledzie?
Na Kera. Sewald był tam futra sprzedać i mówi, że garnizon nieobsadzony.
Bo ja nienawidzę.
Uwaga na czarnego starzy chętny do wyprawy. Zlecenie zaginieni górnicy. No to zrobimy. Zlecenie zaginieni górnicy.
A, no tak.
To nie jest jakieś nowe?
Wojska posłani to trzeci czarny.
To nie jest ta nowa misja?
Nie myślą, że ich to od morza uderzy.
Zaginieni górnicy.
A ich czeka niespodzianka.
To ciekawe.
A nas bogactwo i sława.
Dobra, idziemy zaginionych górników poszukać. Kiszone śledzie to chyba na północy tak jedzą. To są te takie śmierdziuchy. Patrzcie.
Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedziołaki zaatakowały?
Nie.
Witaj, Wiedźminie.
A nie, byłem. No w sprawie górników przychodzę.
Przychodzę w sprawie zaginionych górników. Może będę w stanie pomóc.
To jest ta...
Mów, co się stało.
No, chodzą słuchy, że w górach na północ stąd jest srebro, a nam pieniądz potrzebny, żeby wyszykować drakary na rajdy. Wysłaliśmy paru chłopców, żeby zobaczyli, ile prawdy w plotkach. No i nie wrócili.
Dobra, rozejrzę się za nimi.
Srebra w górach może nie być, ale potwory są na pewno. Sprawdzę, czy górnicy ich nie spotkali.
Dzięki, Wiedźminie.
No sprawdźmy to. Czy górnicy ich zaginieni górnicy...
Drzewie tylu.
Misja DLC. Ciekawe jak długą. Czy to jest zwykła misja typu zlecenie, że idziemy i koniec? Czy to jest misja trochę dłuższa? Chodź, Płotka. Pojedziemy sobie na tobie. Dobra. Górnicy zaginieni zostali w górach. Ciekawe. Dziwna sprawa. Górnik w górach. I do tego jeszcze zaginiony. To sprawa dla detektywa Gerarda. Musimy ją dzisiaj rozwiązać. Niedźwiedź jakiś.
Obóz górników. Może będą jakieś ślady.
Muszę tu sprawdzić to wszystko. Kroki.
Ludzkie ślady.
Czuję zapach, że to... Czuję, że to górnicy byli ludźmi.
Trafili na bogate złoże, ale coś poszło nie tak.
Okej, czyli oni... No dobra, no. Byli ludźmi i coś poszło nie tak. I mieli też duże złoże. Uuu.
No.
Rany jakby od tępego narzędzia. Klatka piersiowa zmiażdżona do szczętu.
Czyli umarł. To są ślady śmierci, moi drodzy.
Ktoś tu się czołgał. Ktoś ze złamaną nogą.
Czyli ktoś, kurde, nie umie chodzić. Sprawa staje się dla nas powoli jasna już.
Tych drzew nie złamał wiatr. Tylko coś, coś dużego.
Coś, czyli coś ma złamaną nogę, czołga się, jest człowiekiem, kopie rudę i zabija tępym narzędziem. To musi być, kurde, słoń. Musi być słoń jak nic.
Pokruszone kości. Ludzkie.
Tak, słoń.
Wygląda na to, że to troll skalny.
Rozmawiaj ze skalnym trolem i zdecyduj o jego losach. Łup, łup, łup. Nowy wpis.
Człek, człek, łup, łup, to i ja łup.
Czemu ja nie mogłem z nim pogadać? Co to jest łup, łup? Kto to jest łup, łup? Jaki łup, łup? Jest łup, łup. Łup, łup. Skalne trole wydają się powolne, głupie, ospałe. Łatwo je zlekceważyć. Jeszcze łatwiej zaś rozwścieczyć. Wtedy najlepiej wziąć nogi za pas, bo rozjuszony troll jest niezwykle groźnym przeciwnikiem. Nie inaczej było w przypadku owianego złą sławą łup łupa. Każdy jego cios był jak uderzenie taranem. W starciu z nim należy więc stosować kłen. Twarda skóra czyni jego... Dobra. Przeciwko ogrowatym.
Przestań! Chcę porozmawiać.
Łup, łup, my chcemy tylko pogadać.
Czekaj, chcę porozmawiać.
Łup, łup! On jest kobrą. Łup, łup.
Rozmawiać? Dobra. Ale ty spokój, bo jak nie, ja ty łup jak tamtych.
Właśnie.
Łup, łup.
Czemu ty ich łup?
Weszli w dom. Ja mówię, człeki won, a oni łup, łup w moje kamienie. To i ja łup.
<laughs> Dobry jest.
I co, koniec? Mamy mu darować, czy łup łup mu robimy? Powiedzcie mi, łup łup czy nie? Łup łup, czy darujemy mu życie? Dokładnie. Jeby na to, czy łup łup? Łup łup? Daruj, łup łup, daruj, łup. Zjeb trola, daruj. Dobra, daruj piszecie, to mu daruje życie.
Z tego, co mówisz, sami się prosili o kłopoty. Daruję ci tym razem. Ale jeśli zabijesz jeszcze jakiegoś człowieka, wrócę tu i utnę ci łeb, rozumiesz?
Nie. Dużo słów. Głowa boli.
Ach, spróbujmy jeszcze raz. Jak ty jeszcze ludzi łup, to ja cię ciach, trach i bum.
Ciekawe.
A, to ja już nie łup. A ty weź to, że ty dobry i mnie nie łup.
Tutaj dostaliśmy jakąś rudę. Dobra, powiedz zleceniodawcy, co się stało z górnikami. On już nie chce łup. Trolle są fajne, no rzeczywiście. Można by nawet powiedzieć, że trochę inteligentne są, o.
Jest martwy.
Mimo, że Wiedźmin jest najlepszym detektywem na świecie.
Rudy, po które przyszli, za które zginęli, rozległe stłuczenia i zadrapania, połamane kości.
Łup, łup! Ładnie postąpiłem, mówicie? Ja zawsze ładnie postępuję.
Dalej, Płotka, dalej!
Jestem Wiedźminem. Kasy pewnie nie dostaniemy od niego, a on nam dał tylko srebro. A co to za miejscówka? Widzicie to? Na górze? No dobra, może tu nic nie ma rzeczywiście.
Nieźle.
Czekajcie, bo z nekkerów czasem czerwone leci. Nie, z tego zielony. Ale z wojowników leci. Coś lata tutaj. Słyszeliście?
Czemu one się nie ruszają? Podświetlone nekkery. Coś z nimi nie tak było, zdecydowanie. A w porządku leci. Gramy sobie w Wiedźmina misje poboczne. Właśnie gramy tą nową misję, co dodali.
Dalej!
I co, i koniec? To jest ta misja, którą dodali? No w sumie za darmo jak dodali, to spoko, ale nie robi ona jakiegoś wielkiego tego. Jakiegoś wielkiego wrażenia na mnie nie zrobiła ta misja jednak. Chociaż łup by spoko. Coś jeszcze by mogli dodać do niej. No chyba, że jeszcze coś będzie. Co ten koleś tam pompki robi? Czy on naprawdę tam robi pompki, ten typek? Na polu. Czekajcie, aż podejdę, zobaczę.
Uuu.
Nie no, ciśnie pompki jak... Aha, bo tamten mieczem, dobra, bo oni tu trenują. Myślałem, że koleś zamiast zbierać ziemniaki, to pompki wali. No w porządku. Łup, łup.
Byłeś wtedy na zamku jak nie... Witaj, Wiedźminie.
Taki ze mnie wiedźmin, kurde. Przychodzę w sprawie zaginionych górników.
Górnicy nie żyją. Nie wiedzieliście, że tam mieszka troll?
No, ktoś niby coś wspominał, ale...
Ale chciwość przyćmiła rozsądek.
Nie tobie nas oceniać. Mów, co z trolem?
Zostawiłem go w spokoju i wam radzę zrobić to samo.
Stchórzyłeś znaczy. Taki z ciebie zabójca potworów? Zejdź mi z oczu!
No, ale łup łupa.
Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedziołaki zaatakowały?
Ale żeśmy łup łupa po tego zrobili, więc spoko. Moim zdaniem jest okej. Zrobiliśmy dobry uczynek łup łupowy.